Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Shade. W tym odcinku o Hearthstone'ie chciałbym Wam zaprezentować swój deck. Jest to Quest Hunter. Chciałbym też zapytać o radę, jakie tu ewentualnie zmiany wprowadzić. Może skraftować jakieś karty, trochę pyłu mam. Ale nie chciałbym przed nowym dodatkiem zbyt wiele pyłu wydawać. Może jeszcze przez te parę dni uda się wbić tam jakąś rangę. No nie, może zacznę od prezentacji kart. Quest Hunter polega na tym, że zagrywamy karty zadające obrażenia. Nasza moc specjalna staje się coraz lepsza. Ostatecznie dochodzi do tego, że po rzuceniu zaklęcia nasza moc specjalna odnawia się i kosztuje zero, czyli możemy tak raz za razem, tutaj mamy sporo takich tanich zaklęć, raz za razem strzelać w przeciwnika albo w stronników. No więc zaczyna się od tej karty z questem talia, później jedno osaczenie, dwie ranne ofiary, dwa tajemne strzały, dwa tropienia, mag Thalnos. Można go fajnie kombić tutaj z różnymi innymi kartami, na przykład ze strzałem, ze zguby smoków. Jeśli przeciwnik ma kilka jednostek, które mają po trzy życia, a my mamy dostatecznie dużo many, to sobie zagrywamy takiego Thalnosa, on zwiększa obrażenia zaklęć o jeden, no i tym strzałem kosimy te jednostki. Ten strzał wraca do nas za każdym honorowym zabójstwem, czyli kiedy zadamy tyle samo obrażeń, ile kiedy jednostka zginie, mając na przykład trzy życia, zadamy jej trzy punkty obrażeń tą kartą w połączeniu z Thalnosem, wtedy jest honorowe zabójstwo i ta karta wraca do naszej ręki. Mamy tu jeszcze rzut bolasem razy dwa, szybki strzał razy dwa, wściekły skowy, taka dobierałka kart, jak już się skończy nam na ręce, to dobrze jest wtedy to zagrać. Dwie wybuchowe pułapki, to też się liczy do zadania, jeśli taka pułapka będzie aktywowana. Dwie wytwórczynie różdżek, często dochodzą właśnie takie zaklęcia za jeden, jak tropienie albo tajemny strzał, ewentualnie ranna ofiara, czasem ta dobierałka stronników z agonią też za jeden.
Dwie jadowite skorpiady, one też dają nam karty różne. Jeden kolkar poganiacz. Chociaż ta karta, przyznam, że rzadko kiedy mi się sprawdza. Najczęściej przeciwnik ją szybko zabija. Nie udało mi się z niej wyciągnąć jakiegoś dużego value. Dwa mierzone strzały to jest dosyć potężna, potężne obrażenia w połączeniu z naszą umiejętnością specjalną. Dwa przebijające strzały, broń, strzelba Ringlinga, która po ataku daje nam do wyboru jeden z trzech jakichś tam losowych sekretów Huntera do zagrania. No i barak, taka do wyciągania kart, do dobierania kart, jeszcze dodatkowa właśnie taka legenda. No i tak wygląda ten mój deck. No niestety na prawie czterysta gier mam win ratio tylko czterdzieści trzy procent. Także w poprzednim miesiącu udało mi się wbić piątą rangę. Zaraz zobaczę dokładnie. Piątą rangę na platynie udało mi się wbić, a w tym miesiącu cały czas się męczę już od początku i ciągle spadam na, na dziewiątą rangę i, i tak mniej więcej się trzymam na tej dziewiątej randze. Wracając do gry, tak gdzieś około półtora miesiąca temu miałem do, do wyboru jeden darmowy deck. No i po, ponieważ przedtem kiedyś grałem Mech Hunterem, to taki sentyment do tego Huntera miałem, że wybrałem ten deck właśnie dla Huntera darmowy i tam już większość tych kart do tego Quest Huntera była. Dodatkowo skraftowałem sobie za niewielką ilość pyłu cztery karty, mianowicie te dwie dobierałki i dwa strzały ze zguby smoków, jeśli dobrze pamiętam. Resztę pyłu zachowuję. Tu jeszcze mam sześćset pięć do czarowania, także trochę tego pyłu jest, ale to podchodzę oszczędnie, staram się trzymać to naprawdę na jakąś wyjątkową okazję. Największy problem mam y, chyba z tym Ramp Druidem. Spotykam go w, w jednej czwartej pojedynków.
No i niestety najczęściej przegrywam. Muszę mieć wyjątkowe szczęście, żeby, żeby go pokonać i jakoś tak w miarę szybko go zraszować, ale to rzadko kiedy się udaje. No i nie ma tutaj jakiegoś silensa, nie ma na przykład odpowiedzi na bronię przeciwników w tym deku. No ale takie rzeczy to się zdarzają dosyć rzadko, takie upierdliwe karty, jak na przykład taka, którą warto by było wyciszyć karta, to Priest często ją zagrywa. Jest to taka jednostka, która ma kradzież życia, boskotarczę i agonię, że zostaje wtasowana do talii z powrotem. Także po pewnym czasie znowu się pojawia na planszy, no i y, tym dekiem trzeba ją z, zabijać, tą jednostkę, bo inaczej przeciwnik będzie się leczył i to, co mu zadamy, te obrażenia, to on sobie wyleczy. No i nie ma to większego sensu. No to chyba tyle z tytułem wstępu, przedstawienie deku. No a teraz może zapraszam właśnie na obejrzenie paru pojedynków. Zobaczymy, jak sobie radzi ten deck.
Dawisz kontra Malfurion! Muszę chronić dzikie postępy.
Jestem kowalem własnego losu.
Pierwszy pojedynek, oczywiście druid. Podejrzewam, że to jest właśnie ten ramp druid. Na wszelki wypadek, gdyby to było agro, no to zostawię sobie ten strzał smoków. Tą skorpiadę może z, mm, dobiorę później i tą jednostkę sobie zagram na początku, jeśli to nie będzie jakieś agro, mm, to zagram to wytwórczynię różdżek. No już widzę, że to jest ramp druid, także czeka mnie najprawdopodobniej porażka. Na początek oczywiście zagrywamy questa.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Zobaczmy, co nam dojdzie. Mm, demoniczny towarzysz. No dobrze, przyzwę go, zobaczymy.
Gotowe.
Prowokację. No mam już na początku coś na start do zbijania H P.
No, dogramy kolejną taką jednostkę.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Mm.
To różdżka wybiera ciebie.
No i zaatakuję jeszcze. No tutaj początek całkiem niezły. Ale zobaczymy, co będzie dalej.
To różdżka wybiera ciebie. To różdżka wybiera ciebie.
Hmm. Zagrać to? No dobra, zagram. E, honorowa boska tarcza.
Chroni mnie światłość.
Liczyłem na jakiś czar zadający obrażenia za jeden, no ale przeliczyłem się. I tutaj mam pięć many. Mogę zaatakować z tego. To wbiję mu cztery i dodatkowo siedem. Zastanawiam się, czy rozwalać te jednostki.
Co my tutaj mamy?
No dobra, zagramy chyba bezpiecznie.
Ruszam do walki. To różdżka wybiera ciebie. Wybiera ciebie.
Na wypadek, gdyby miał wzmocnić te jednostki, dodać im życia i ataku, pozbyć się mojego stołu. Zagramy w ten sposób. No niestety pozbywa się mojego stołu, tak czy inaczej.
Oj, zaboli.
Spróbuję w ten sposób. No niby ma mało życia, ale teraz może zagrać na przykład ten czar, który dodaje osiem pancerza i przyzywa jednostkę za osiem. Nie pamiętam niestety nazwy tego czaru, chociaż tak często się spotykam i wyklinam to, ale...
Wzrost, żywotność, szczęście i przyjaciele.
Głów. Czyli dodał sobie pięć pancerza. Co teraz? Zaraz. sześć, siedem. Czyżbym to wygrał mimo wszystko? No wygrałem bez uruchamiania tej właśnie kombinacji tym tawiszem. Najdalej udało mi się dojść do szóstej rangi z trzema gwiazdkami. Później zacząłem spadać, no i niestety spadłem do dziewiątej. Dobra, to zagrajmy sobie kolejny pojedynek.
Tavish kontra Anduin.
O sprawiedliwość zawsze warto walczyć.
Jestem kowalem własnego losu.
Kapłan raczej nie zagrywa wcześniej żadnych jednostek, także tutaj chyba żadnych remowali nie potrzebuję na początek. O! Aha, czyli jednak będzie zagrywał jednostki, bo to jest ten,
Gotowe.
jak to się nazywa, Shadow Priest, czy jakoś tak. No to teraz pewnie przegram. <laughs>
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Hmm. Zadaję jeden punkt obrażeń wszystkim wrogom. Czyli ta hiena zginie. No ja to chyba nie będę jej teraz rzucał.
To różdżka wybiera ciebie.
Może się później przydać do tego czaru, żeby go striggerować. Oczywiście może załatwić moją jednostkę swoim Hero Power bez problemu. Nie wiem, nad czym się zastanawiam. Aha, coś takiego wykombinował. No dobra.
Ta ziemia należy do Kolkaru!
Ślady prowadzą tędy.
Zagram tego Kolkara. No tak jak mówiłem, on rzadko kiedy się sprawdza.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Teraz mógłbym zagrać to i to. Ale nie mógłbym użyć później Hero Power, także chyba
Ślady prowadzą tędy.
zagram w ten sposób i, i dobiorę hmm, Skorpiadę. A teraz hmm, chyba to.
Spokojnie, dziecko.
O właśnie, to jest ta jednostka, którą przydałoby się wyciszyć.
Nikt cię nie skrzywdzi.
A tak to będzie mi tu niestety bruździć. No ale dobra, muszę się jej pozbyć, bo inaczej on się wyleczy. Na razie mam odpowiedź na to. Zobaczymy, co będzie później. No i oczywiście mam pecha.
Spokojnie, dziecko.
Na osiemnaście kart.
Nikt cię nie skrzywdzi.
Yy, oczywiście dobiera to i wraca to na pole. Yy, teraz tak. Yy, zaraz, może... No tego też się będę musiał pozbyć. Bo on to rozbijał moją skorpiadę, jak ja nie zaatakuję, także na jedno wyjdzie. Yy, jak ja chcę to rozegrać? Mam nadzieję, że teraz wyląduje gdzieś tam na dole jego talii. Także może zamiast tego Kolkara warto by było jakiegoś Silensa wrzucić do talii. Coś takiego. Dobra, dobierzmy. No to może być. Trzeba uważać, bo ta karta często może nam zjeść Tawisza, jeśli nie zagramy go od razu po dobraniu. W następnej tu, turze będę mógł już Tawisza zagrać.
Nawet nie zarysuję.
Mam jak się tego pozbyć, czy nie bardzo?
Uciekaj zygzakiem, uwierzy takiej.
Nie, tu nie będę atakował, poczekam. Może ta hiena jeszcze się przy... No i znowu wraca ta karta. Tak, tutaj zdecydowanie Silence zamiast tego Kolkara.
Spokojnie, dziecko.
Ta sowa, która wycisza, byłaby bardziej na miejscu i chyba ją wrzucę do deku.
Nikt cię nie skrzywdzi.
No to teraz już chyba nie ma wątpliwości, że jest to przegrana gra. Nie ma co tu kombinować. Trzeba się poddać.
Eee, szkoda zachodu na ciebie.
Także dzięki za uwagę. Może podzielicie się w komentarzu jakimiś radami co do tego deku, co wrzucić, co nie. No i do usłyszenia w przyszłych filmach. Cześć.